Siema, z tej strony CHYLO. Z racji, że dzisiaj pogoda czysto jesienna, poruszymy temat, a jakże ważny dla większości, czyli turystyka motocyklowa, bo przecież planujemy trasy na przyszły sezon i przygotowałem dla Was siedem motocykli nieoczywistych, nieoczywistych motocykli turystycznych, motocykli, które są bardzo szybkie, ale turystykami stały się dlatego, że chcieli tego użytkownicy. Zapraszam. Na pierwszym miejscu, nie zlinczujcie mnie za to, bo to przecież Japonia, ale nie mogło być inaczej. Oczywiście legendarna Suzuki Hayabusa. Suzuki, kiedy weszło na rynek w dziewięćdziesiątym ósmym roku, po prostu pobiło wszystko, co mogło. Yy, utarli nosa Kawasaki, które próbowało zdzierżyć sobie ten rekord. Utarło nosa wszystkim innym i stworzyło motocykl totalnie inny niż wszystko, a osiągający magiczną barierę trzystu na godzinę, a nawet ponad. Yy, motocykl dodatkowo był zbudowany dość niekonwencjonalnie. Cała bryła została stworzona w tunelu aerodynamicznym. Wszystko było podporządkowane przepływowi wiatrów dla jak najmniejszych oporów. Yy, Ergonomia była do tego dostosowana, by motocykl był jak najwygodniejszy, ponieważ dla dość niskich opływów był bardzo niski, przysadzisty, a jednocześnie długi dla dużej stabilności. Dlatego ergonomia musiała zostać tak zaprojektowana, by wyżsi jeźdźcy również się na niej odnaleźli. Natomiast silnik to była pancerna, prosta jednostka o pojemności tysiąc trzysta i mocy ponad sto sześćdziesiąt koni. Po prostu no, niesamowite. W końcowych yy, wersjach aktualnych już ma tych koni dwieście. Nie będziemy się tu już wdrażać w szczegóły. Yy, motocykl, cóż, niestety nie zwojował świata sportu, bo jedyne wyścigi, którymi moglibyście brać w nim udział, to drag racing, ponieważ nie ma sobie równych lub na prędkość maksymalną, natomiast był za ciężki, yy, za przysadzisty, pojemność nie puszczała go do żadnej klasy wyścigowej, więc nie miał żywcem żadnej przyszłości w sporcie, dlatego upodobali go sobie użytkownicy jako maszynę turystyczną. Dlaczego? No, ja myślę, że dlatego, że po prostu motocykl był pancerny. Yy, świetna osłona przed wiatrem sprawia, że maszyna ta bez najmniejszego problemu yy, osłoni nas przed wiatrem, przed deszczem, przed wszystkimi zjawiskami atmosferycznymi, może nawet przed yy, jakimś mroźnym zimnem, albo raczej na pewno. Yy, silnik ma niesamowite pokłady momentu obrotowego, jest bardzo elastyczny, a przy tym oszczędny, co to nie jest dzisiaj yy, takie oczywiste.
Dodatkowo, tak jak mówiłem, miejsce jest w miarę wygodne, pozycja nie była ekstremalnie sportowa, więc jest to kompan wielu, wielu europejskich, a nawet może i światowych podróży. I Hayabusa stała się z miotu sportowym turystykiem. Na miejsce drugie zapraszamy do słonecznej Italii. I tutaj również motocykl nieoczywisty, czyli Ducati Diavel. Pierwszy Diavel o pojemności tysiąc dwieście, dokładnie silnik jedenaście dziewięćdziesiąt osiem. To było coś oszałamiającego. Wtedy jedynym motocyklem, który mógł z nim konkurować lub którego można było porównać, była notabene Yamaha V-Max, która również później stała się jakimś tam obiektem pożądania wśród y, turystyków motocyklowych, którzy chcieli pojeździć trochę szybciej w stylu Gran Turismo. I Diavel od początku taki właśnie się stał, ponieważ w czasie, kiedy wyszedł, było to jedno z najwygodniejszych Ducati, dodatkowo przez rozbudowane osłony boczne, świetna osłona przed wiatrem, no i dodatkowo jeszcze Diavel, yy, również tak jak i Hayabusa, miał silnik o potężnych pokładach mocy, atomowe przyspieszenia, a dodatkowo wyglądał przepięknie, zresztą dalej wygląda, tyle lat minęło, a to jest dalej przepiękna maszyna. Ten tylny opasły zadupek w formie siedzenia yy, z otwieranymi od spodu podnóżkami. To jest po prostu rewelacja. Ducati zauważyło oczywiście potrzeby swoich klientów, bo Ducati często, tak jak i B M W inni, dostrzega i po chwili wypuścili niezbyt urodziwą, ale jednak celową wersję Diavel Strada, która już seryjnie była wy-, wyposażona w kufry, w uchwyt pasażera, troszkę jeszcze niżej podnóżki i dodatkową szybę. Natomiast nie, nie miał jakiejś on wielkiej przyszłości, bo zwykły Diavel świetnie w tej sprawie się wdrażał. Można było spokojnie objechać z żoną Mazury, a wieczór wrócić na nocne drag racingi z różnymi Lamborghini czy Ferrari i nie wyjść z tego przegranym. Także Diavel jest naprawdę, poza tym to jest motocykl taki, który uwielbiam, czyli nie do zaszufladkowania. Yy, również bardzo podobnym ciosem poszedł później Triumph, tworząc Rocketa trzy, którego często porównywali do Diavela, jednak jemu już jest bliżej do Cruisera. Wyszła również wersja Rocket Touring, Rocket G T, które już były typowymi takimi cruiserami ciężkimi, turystycznymi. No i wspomniana Yamaha V-Max, która również nie mogła być zaszufladkowana, bo to taki power cruiser, dragster, power naked. Ciężko ich zaszufladkować i to jest bardzo fajne. Takie motocykle się ceni. Z Guzzi było coś takiego jak Centauro. Zostajemy we Włoszech. Oczywiście i teraz miejsce trzecie. A miejsce trzecie będzie troszkę specyficzne, bo to Aprilia Tuono pierwszej generacji.
Aprilia Tuono yy, chciała po prostu troszkę uszczknąć nosa Triumphowi Speed Triplowi i wchodzącemu na rynek również Kawasaki Z tysiąc jako seryjny Street Fighter, czyli dosłownie rozebrany ścig, rozebrany motocykl sportowy, przerobiony na Nakeda na wzór brytyjski. O ile Triumph zrobił to bardzo prawilnie, bo wzięli swoją Daytonę, porozbierali z owiewek, troszkę zmienili moc, parametry silnika ułagodzili, yy, dodali lampy. O tyle Kawasaki, no tutaj byłoby to naciągane, bo yy, z ówczesnym Z X dziesięć R lub wcześniejszym Z X dziewięćset, no nie ma, dziewięć R, przepraszam, no nie ma ten motocykl nic wspólnego. Natomiast Aprilia poszła po bandzie, wzięli swoją R S V i dosłownie ją obrali z owiewek. Rama została wyścigowa, zawieszenia wyścigowe, wszystko zostało wyścigowe, ale właśnie motocykl miał dość wygodną pozycję, bo o ile nogi były zgięte, o tyle tutaj korpus był bardzo wyprostowany, co sprawiało, że naprawdę mógł się nadawać do mm, szybkiej turystyki, zwłaszcza że miał mini owiewkę, dość szpetną, specyficzną, ale sprawdzającą się. Znajdziecie mnóstwo filmików i zdjęć ze świata, jak ludzie używają we dwoje tych motocykli do turystyki. Myślę, że dlatego, ponieważ Aprilia, oferując osiągi sportowego motocykla, rasowego superbajka, yy, daje tą wygodę, bo nie oszukujmy się, pierwsza R S V była strasznie niewygodna, druga też nie, dopiero od R S V cztery ta wygoda yy, u producenta, no ale wystąpiła w sportowych motocyklach, a Tuono pierwszej generacji dodatkowo yy, miało ten taki charakterek i dzięki właśnie temu, że nie było do końca skrobane z owiewek, zapewniało świetną ochronę przed wiatrem, a także przed deszczem i myślę, że dlatego było wykorzystywane do turystyki. Ale zostajemy we Włoszech i teraz troszkę spokojniej, ale również grupa Piaggio, czyli miejsce czwarte, Moto Guzzi V jedenaście. I tutaj możemy podzielić na V jedenaście Sport i V jedenaście Le Mans. Le Mans oczywiście to świetna maszyna. Yy, motocykl, który totalnie nie trafił w swoje czasy. Gdyby ten motocykl wyszedł dzisiaj lub yy, powiedzmy nawet dziesięć lat temu, zrobiłby oszałamiającą karierę. Niestety jako seryjny Cafe Racer na początku yy, dwutysięcznego roku no po prostu nie zawojował świata. Świat nie był gotowy na tego typu motocykle. Wtedy szukało się sportu, osiągów, mocy, a dlatego on tu występuje, bo mówiłem o szybkich motocyklach, nieoczywistych, szybkich motocyklach do turystyki, a to był ówcześnie najszybszy motocykl z oferty Moto Guzzi, no bo ponieważ nie liczę Daytony, która była typowym sportem. Guzzi ogólnie ma brand turystyczny, ludzie lubią ich używać do wypraw po całej Europie, a także świecie. Także V jedenaście sprawiła się w tej opcji świetnie. Oczywiście doszła masa akcesoryjnych yy, kufrów, systemów, stelaży, by ułatwić tą turystykę wszystkim guzistom.
Ale zostajemy jeszcze w Europie oczywiście i na chwilę idziemy troszeczkę na północ do Niemiec. Także miejsce piąte, B M W R tysiąc sto S. Tak, B M W R tysiąc sto S. Tu podobna sytuacja jak z V jedenaście. Guzzi nie ma, mimo że próbowało być motocyklem sportowym, no nie było szans. Natomiast B M K jeszcze długo walczyła, przedstawiała całemu swojemu światu i reszcie świata, wciskając kita, że bokser w motocyklu nadaje się do sportu i oni będą po prostu w klasie wyścigowej. Niestety R tysiąc sto S był za ciężki, troszkę za słaby, bydlasty, ogromny, no i nie nadawał się do sportu, dlatego B M W zrobiło dla niego własną klasę, <laughs> czyli B M W R Cup, w którym, yy, mogły się ścigać tylko boksery właśnie B M W. Swoją drogą klasa ciekawa i wersje te R Cup były najciekawsze, bo były jeszcze podniesione, utwardzone zawieszenie, no i miały rewelacyjne biało-czerwono-niebieskie malowania. Natomiast motocykl wygrał mm, z czasem dzięki swoim turystycznym, y, możliwościom, a przecież B M W od lat dba o turystów, wiadomo, że Niemcy zwiedzają cały świat, więc B M K musi być turystyczna i tutaj właśnie tak było. Yy, Później już następca, czyli R tysiąc dwieście S, nie zrobił tego sukcesu, bo był bardziej sportowy, nie nadawał się do turystyki, był niewygodny, miał totalnie drobne miejsce. Swoją drogą bardzo mi się ten motocykl podoba, bo wizualnie jest świetny, ale niestety no, nie nadawał się już do turystyki, a do sportu również, więc po prostu koncepcja upadła. No i teraz mamy miejsce szóste, znowu wracamy do Włoch troszkę na południe. I tutaj już wybór będzie troszkę naciągany z mojej strony, ponieważ będzie to M V Agusta F trzy Stradale. I teraz dlaczego mówię naciągany? Ponieważ M V Agusta, idąc za ciosem na bazie swojej osiemsetki, która miała odbudować wizerunek marki i zapewnić fundusze na dużo wyższe i bogatsze modele, te w stylu Ferrari, postanowiła mieć motocykle brand taki bardziej dla, w cudzysłowie, ludu. I F trójki, najpierw sześć siedem pięć, potem osiemsetki świetnie tą robotę zrobiły. I M V Agusta, idąc za ciosem na wzór Ducati Hypermotarda, stworzyło motocykl o nazwie Rivale i było to supermoto seryjne. Ale szybko się okazało, że motocykliści, taka moda nastała po K T M-ie S M T, bo to kolejny konkurent tego typu i można powiedzieć pierwszej multistradzie, czyli turystycznych supermoto, że jest taka chęć w społeczeństwie, że potrzebują turystycznych supermoto i właśnie M V Agusta wyszła naprzeciw, troszeczkę przerabiając swoje rivale i robiąc model Stradale, Stradale osiemset. Ten Motocykl yy, ma troszkę dłuższy wahacz dla większej stabilności. Dostał specjalne kufry, które mają przedłużenie tylnych lamp oryginalnych tych z Rivale i szybę. No i to by było w zasadzie na tyle z turystycznych bajerów. Dalej to jest wściekłe, szybkie, lekkie supermoto, ale jak chcecie pojechać z żoną yy, w trasę, zresztą tak jak teraz byliśmy, co też wrzucę film, yy, razem z moim kumplem Kukim, pozdrawiam, to wiadomo, że można. No i oczywiście miejsce siódme, ostatnie, coś mniej oczywistego, ale znowu przesuwamy się troszeczkę bardziej na północ, do wściekłej Austrii i wściekłych pomarańczowych, a mianowicie z modelem K T M Adventure dziewięćset pięćdziesiąt. O tak, typowa rajdówka, wyczynówka, Dakarówka. Yy, na mocy sukcesów z dwa tysiące pierwszego roku K T M poszedł za ciosem i dał swoim klientom drogową wersję prawdziwej Dakarówy. Oczywiste było, że ten motocykl jest ostry, ciężki, wielki. No, prócz y, wypadu typu Dakar, no raczej nie nada się do normalnej jazdy w terenie. Od drogi, mimo że miał takie możliwości, również uciekał, natomiast był rasową, terenową rajdówą. W tamtym czasie jakby jego konkurentem niby miał być G S, to w ogóle były czasy, kiedy Adventure'y były od siebie takie różne, mi się to tak strasznie podobało, choć to nigdy nie była klasa dla mnie wtedy. To dziś na przykład bardzo to doceniam, że wtedy te motocykle były naprawdę różne, bo nijak się miał do G S-a i innych motocykli tego typu. Multistrada była wtedy drogowa, G S był też drogowy z możliwym wjazdem na szutry, a K T M był naprawdę rajdowy, terenowy i klienci upodobali sobie tą maszynę również jako kompana podróży, tu już można śmiało powiedzieć, że światowych. Yy, Owaloni kuflami, kuframi, kanistrami przemierzali bezdroża Afryki, Azji, Ameryki Południowej, dlatego ten motocykl jest rasową, szy-, jest oczywiście szybką rajdówką, więc plasuje się do naszego zestawu. Dajcie znać, czy jakiś wybór Was zaskoczył, czy coś się Wam jeszcze podobało, czy uważacie, że brakuje na tej liście jakiegoś motocykla, który jest nieoczywistym, szybkim turystykiem lub nie był planowany jako turystyk przy swojej, mm, produkcji. Dajcie znać w komentarzu, łapka w górę i zapraszam do następnych filmów. Ciao!